W jaki sposób świat kultury wspiera działania związane ze zdrowiem publicznym, z profilaktyką? Jak Pani to widzi?
To znaczy ja w tym roku zaprzyjaźniłam się z paniami i z całą tą kampanią Masz wybór. Głównie w takim celu, żeby pomóc przetransportować te informacje do kobiet, dlatego że jak każda fundacja, każdy ruch ma problem z poinformowaniem ludzi, że coś takiego istnieje. I, a zawiadomienie kobiet, że, że mają różne drogi leczenia i mają bardzo wiele praw, z których nie korzystają bardzo często, jest bardzo ważne. No po prostu trzeba im to uświadomić, trzeba im to powiedzieć. Przede wszystkim trzeba jeszcze raz przypominać ciągle o profilaktyce, która jest najważniejsza, a, a, a to wcale nie jest takie oczywiste, że kobiety to rozumieją, a już na pewno nie jest oczywiste, że badają się po prostu. A ja mam niestety dookoła siebie kilka kobiet chorych. Wśród moich pracowników też są chore kobiety i ja dla nich jakby i w ich imieniu także w tym roku staram się być z całą tą akcją.
Wspomina Pani właśnie o tym, że w swoim środowisku pracy ma Pani osobę chorującą na raka piersi. W jaki sposób pracodawca może wspierać pracownika, który właśnie zmaga się z nowotworem?
No przede wszystkim do momentu, dopóki można, ona przychodzi do pracy. Kontaktuje się z ludźmi, cały czas się z nami widzi i, i wszyscy utrzymujemy kontakt z nią. Wszyscy, znaczy ta, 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 ta przyjaźń, która, która się tak wzmogła podczas jej choroby, jest naprawdę, wzmogła się, no to znaczy ja mówię, to, to naprawdę są widoczne zmiany. My wszyscy do niej dzwonimy, wszyscy wszystko informujemy się, mamy taką grupę teatru, całego obsługi, wszystkiego na WhatsAppie i na tej WhatsAppie stan jej choroby, to czy ma chemię, jak się czuje po chemii, jest jednym z głównych tematów. Także myślę, że to w naturalny sposób stało się, że, że wszyscy po prostu zaczęli się interesować jej stanem. Ale Anita nie jest jedyną osobą, która jest chora i, i mamy wiele aktorek i starszych aktorek, które przeżyły epizody, na szczęście, które się dobrze skończyły. Mamy, mamy aktorki Amazonki. Także to nie jest tak, że to jest dla mnie jakaś nowość. Zawsze, zawsze byłam tego blisko.
Niestety statystyki wciąż nam pokazują, że kobiety za mało się badają, za rzadko chodzą do lekarza. Jestem ciekawa, czy też Pani się często bada, czy namawia Pani koleżanki, przyjaciółki do tego, żeby dbały regularnie i wykonywały badanie piersi?
Znaczy ja uważam, że w ogóle takie badanie sam, sam, samo, sama To jest absolutny obowiązek codzienny pod prysznicem. Natomiast i tak się stało z Anitą, że ona po prostu sama wyczuła, że tam coś się dzieje. Natomiast ja robię badania regularnie, co dwa lata, w ogóle. Takie generalne <laughs> badania po prostu. Ale myślę, że w moim wieku to jest naturalne że i, i, i oczywiste, że się po prostu badam. A przy okazji jest to badanie, jest to mamografia.
Chciałabym wykorzystać ten moment rozmowy z Panią i to, że rusza kampania Masz wybór. Czy ma Pani coś do przekazania kobietom, które będą oglądać tę rozmowę?
Kobiety ciągle nie mają dla siebie czasu. Ciągle mają jakieś inne rzeczy są ważne i inni ludzie są ważni. I inne sprawy są ważne. I ten dobrze pojęty egoizm absolutnie musi być im bliski. To jest, kobiety w ogóle o sobie nie myślą. I ja to mówię naprawdę z pełną odpowiedzialnością. Miałam matkę, która nigdy o sobie nie myślała. Mam dookoła siebie aktorki, które cały czas w garderobie mówią o swoich dzieciach, o swoich mężach, o swoich problemach tych dzieci, tych mężów, tych przyjaciółek, tych znajomych, a nie mówią o swoich problemach. To jest po prostu... Ja, ja protestuję po prostu za każdym razem. Mówię, nie, no musisz o, o siebie zadbać. Przychodzisz wieczorem, grasz królową, nie możesz przyjechać do tramwaj, tramwajem do teatru.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję, dziękuję.